E, ja siemaneczko, z tej strony Mikołaj. Dzisiaj y, nagrywamy nowy symulator <clears throat> Magnet Simulator. Y, Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz. Y, no i zostawcie y, dzwoneczek i komentarz. Y, Dobra, musimy w tym symulatorze musimy zbierać rzeczy, no monetki dokładnie. O, ile dostajemy? Minutę coin, coś okej. Coś dostaliśmy. Jak to się magnetuje? O. I tak tu się zbiera monetki. I tu można petami, też pety można wsadzać y, na monetki, żeby zbierało. Y, No i jak chcecie więcej takich filmów, to zostawcie łapkę w górę. A my sobie trochę poczekamy na to wszystko. Bardzo mało dostajemy. Idziemy sobie coś kupić. Fajny symulator. No może nie taki za fajny, ale no nawet mi się podoba, wiecie. Może taki nie za fajny, ale mogę grać. Mogę w niego grać. Mm. Co mamy za sto K T? No to oczywiście ze slow shop, shop, bo nie mamy tyle. Upgrade magnet. Tylko takiego starego gruta. Ble, stary grut. Rozwaliłeś mi tą skrzynię? O, rozwalił mi. Ja będę tutaj sobie troszeczkę wbijał. No i będę sobie trochę wbijał. Sorry widzowie, ale nie mam pojęcia co mówić. Po prostu. Dobra. Musimy znaleźć na pewno gdzieś trade tu. P C. Mamy się wody. Tutaj mamy coin animation. O, to to mogę?
Co się dzieje? Zrobiłem razy dwa? Chyba tak. Sorry widzowie, ale nie ogarniam tej gry, ale trochę już powoli ogarniam. Tu są jakieś trady. Zobaczymy. Zonik. Może będzie? Invite. Invite code. Kurczę, bo w jednym symulatorze, nie pamiętam w jakim, nie wiem, w jakimś tam było, że pisali kod Puzonik, no i dostałem jakąś tam nagrodę za to. Dobra, lecimy dalej. Tu mamy jakieś teleporty. Kurczę, jak to powoli się zbiera. A już minęła cztery minuty już minęły, a jeszcze nawet nic nie zdobyliśmy. Dobra, jeszcze, jeszcze, jeszcze coś zdobędziemy. Obiecuję wam, widzowie. Jeszcze coś dostaniemy. Sell. Sell. Mam na maksa to. Gdzie ja teraz mogę pójść? Czy jakieś jajka w ogóle? E, e, trzysta. Tak z pięćdziesiąt potrzebujemy na yy, na, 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 na następne ten ten upgrade. Rozwalaj mój mały peciszku. Pupi. Pupilek. Dobra, zbieramy. I się nie damy. Lecę i biorę kiecę. Przepraszam was widzowie, że to mówię, ale po prostu Max to wymyślił, no i po prostu mi się to spodobało. Dobra. Tupu tupu siema drupu. Tupu tupu siema drupu, siema dupku, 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 pupku, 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 dupku, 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 tu, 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 tuku, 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 tu, tuku, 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 tu, tu, tuku, tu. Nie wiem, co ja śpiewam.
Jak to się nazywało? Nutella? Nobita, Nobita. Myślałem, że Nutella. To by myślał, że to Nutella. Mikołaj! O, i są tu jajka. Za ile jest jedno jajko takie? E, za sto coinów. Ja myślę, że sobie jedno otworzymy. Tak, jeszcze jedno sobie otworzymy. Akurat mamy dwieście coinów. Gdzie było? Gdzie działo? Super Magnet Studios. Avarados. Uncommon? Nie mówcie, że to najlepszy. Najlepszy. I klasa. Klasa. Większa klasa niż inni, tak? Dobra, ja jestem jakimś farciarzem. Pokażcie te pety. Al? Al, gdzie są moje pety? O, one mają tyle. On jest mimik? A nie. Mimyce chyba. Czemu tu się zmieniło to coś? Single. Co się dzieje? Dobra, jeszcze jedno jajko możemy sobie otworzyć. Bo mamy akurat tyle. Dobra. I Piggy Common. No, słodka świnka przynajmniej. I wymieniamy ją za pupi. Jakiegoś pupilka. Sukces. Mamy dużo petów. I teraz się szybko bardzo zbiera. Co się dzieje? Panie, co się odwala? Co się dzieje? Panie, czy my dostajemy razy dwa teraz jeszcze? Czyli razy trzy? My dostajemy razy dwa? My razy dwa dostajemy. Nie, my razy ten. Razy cztery dostajemy tej. Co się dzieje? Panie. Niech pan mi powie. Dobra, o wiele szybciej z tymi petami jest. E, muszę poprawić. O, teraz będzie idealnie. Czekajcie, ja idę po wodę sobie. Dobra, jesteśmy dalej. Muszę usiąść przy słuchawkach. Dobra.
Dobra, wszystko widzicie pewnie. Jak ktoś nie widzi, no to powiedzcie, że chcecie inne ustawienia. To będziemy inaczej ustawiać. Mm. Szybko! Szybciutko! Lecimy, lecimy, tam, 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 pam, pam, pam. Pa, pa, pam. Impostor! Musisz być sus. Dobra, zbierać. Jest druga gra z Robloxa, którą tutaj na tym koncie nagrywam. Bo ja gram na tym koncie oczywiście, ale y, bardzo mało, bo chcę wam zostawić. Żebyście też mieli jakąś zabawę, a nie tylko ja sobie gram. Tam trochę sobie wbijam, ale tam troszkę. A w P C już no trochę tam powbijałem. I będziemy niedługo z mojego z konta będziemy przelewać yy, pety na tamte konto. Już mamy pięć, ten, pięćdziesiąt tego. Znaczy pięćset tego mamy do zbierania, nie? W plecakach. To jest plecak coin. Jakiś. Chyba. Rozwalać to! Pety! Rozwalać mi to! Moje mimiki. Zobaczmy w sumie, jakie są rzeczy w tym shopie, yy, w shopie. Bo jak yy, postaram się niedługo sobie dokupić jakieś bobuksy jakieś, będziemy mogli sobie tu pokupować. Okej. Okay. Damage. Czekajcie, widzowie, ja to muszę wszystko poprzeczytywać. Pięć, co? To się w ogóle nie opłaca. Tamto. V I P. Drogie tu są ceny tej. To są bardzo drogie ceny. Panie! Ja nie wiem, czy ja w ogóle coś tu kupię. Boże, dziesięć minut. sto robuxów. Panie. Myślicie, że ja tyle robuxów mam? Ja tyle nie mam robuxów. Ja mam zero robuxów na tym koncie. Nic nie wydaję na tym koncie, bo nie mam robuxów. Rozumiecie mnie? Nie mam robuxów. To mnie rozumie. To mnie rozumie. Nie mam robuxów. Nie mam robuxów. Dobra, lecimy dalej.
Widzowie, może jeszcze wyjdziemy z tej góry za chwileczkę i włączymy jakąś inną. No i nie wiem. I będzie frajda. Dobra, idziemy już to zrobić tutaj sobie. Sel. Widzowie, teraz możemy już wchodzić na inną grę. Ja zrobię przerwę. Ja zrobię przerwę, poczekajcie.
Faktycznie, dobra.
Yy, dobra. Yy, jesteśmy już. Yy, ja jestem tutaj na drugim koncie, który, gdzie gram na tablecie. Tutaj. Na moim tablecie sobie gram. Tutaj. I tu jestem ja na komputerze. Oczywiście yy, są tu dwie osoby, czyli my, ja w sumie. Yy, tak w ogóle. I teraz mam taki pomysł. Zły, żeby yy, tam, gdzie jestem ja na tablecie, to robię sobie trade, nie? O wiele... I wywaliło mnie sekunda później. Dobra, już wszystko chyba jest. Yy, tu trzeba zrobić szybko, bo szybko wywala. Yy, na tablecie mi szybko wywala. Więc ja szybko chyba zrobię tutaj na komputerze, bo będzie o wiele szybciej. Wyślę trade'a. Bohater kaczuszcze. On może mi wysłać ten bohater, czyli ja jako ktoś. Jako ktoś. Ja jestem sobą, tak? Jestem sobą! I teraz wysyłam chomiczek dzidzia. Nie mogę. Mogę tu? Jeszcze kilka sekund. Teraz nie. Chomiczek dzidzia. Nie mogę. To jest bohater kaczuszka. Nie mogę. Trejdy do kaczuszki nie mogę. Już Roblox coś... Co? To? To oni robią? Czemu oni ciągle sobie wysyłają trejdy? Co się dzieje? Rozwala mi to głowę! Eee, co się dzieje? Jest. I dobra, więc ja na tablecie muszę dać sobie pety. Więc tak, ja bym chciał sobie wziąć takiego jednego, takiego jednego, takiego jednego, no i jednego takiego. A ile mam gemów? Nie mam. Dobra, tak z milion sobie tu dam. Tak z milion.
Albo nie. Dobra. I wszystko dobrze. Czy chcesz dać te pety? Tak, ja się też zgadzam. Dobra, tak, wszystko jest idealnie. Jest state complete. I ciebie już, kaczuszka, nie chcemy widzieć, papa. Ja już wychodzę z gry. Z tableta przynajmniej. Nie wiem, czy bohater kaczuszka nadal, czy ja będę nadal. Dobra, będę tu nadal. Nie będę się po prostu ruszał, kiedyś mnie wywali. Mam te pety. Mam ze sobą nowe pety. I będziemy sobie wbijać. Mamy najlepsze pety. Wszystko na Dark Matter. Jak chcecie wygrać takiego Glitch Unicorn w złotej formie legendarnego, to piszcie w komentarzach. I jak chcecie wygrać też takiego Silver Dragona Mythicala, też piszcie w komentarzach. Dobra, ja szybko będę biegł. Osioł. O, osiołek. Chciałem coś tam napisać. Nop, osiołek jest. Czy jak ja mam to napisałem? Osioł X D buźka chyba napisałem. Tak. Ale nie wziąłem tych petów akurat, wiecie. Dobra. Y, teraz zbierzmy jedną monetkę. A ja mam tu słuchawki. <laughs> Ale jest taki... Dobra. Y, nie, nie nakładam słuchawek. Nie chce mi się słuchawek mieć. Słuchawki, odejdźcie sobie. No, rozwiązałem je i jakoś niech to będzie. Piszcie w komentarzach, jakie chcecie pety. Przypnę wam serduszko. O, już nie ma, nie. Okej. Y, no i co? Farmimy. Niech Mikołaj sobie pofarmi, bo lubi się pofarmić. Tra la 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 la. Happy are you? Merry, no Merry Christmas. Merry, no Merry Christmas. Merry, no Merry Christmas. Happy are you? W sumie po co śpiewam to, jak już jest po świętach. Ale przynajmniej to zaśpiewałem i będę już potrafił chyba. Nie wiem, czy nawet dobrze to zaśpiewałem. Chyba tak.
Niech wszyscy będą szczęśliwi, no i coś tam, coś nie. No nie śpiewam tego. Nie potrafię. Ktoś potrafi, no to niech napisze w komentarzach, a ja to przeczytam. Jak to się śpiewa. No i nie wiem, napiszcie Merry Christmas, no, no Happy Holidays, jak to tam się śpiewa. No sobie napisaj, napiszcie. I przypnę wam już chyba trzecie serduszko. Wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. And a happy are you. Teraz cebulsonowy, cebulsonowy, dawaj mi peta. Cebulsonowy, dawaj mi peta. Kabaczek, proszę. Takiego unicorna może coś mi dasz. A spokojnie. Ja i tak zmienię stawkę. Dobra, jedyne co ci mogę dać, bo jestem miły. Dam ci takie coś, Steve L. I idź od moich petów. Boże! No chcę mu dać peta. Widzicie, ja, jak ja chcę komuś dawać pety, to nie chcą. E, ale jak proszę też o pety, to też nie dają. Boże, czemu ja? Przynajmniej mam nowe pety fajne. Przynajmniej mam fajnych kolegów. No i mam fajne życie. Nie muszę być, nie muszę mieć petów, pety, żeby być lepszy. Dobra. Ten materiał jest jakiś dziwny. Raz mówię tamto, raz mówię siamto, a raz mówię tamto. Co ja w ogóle mam mówić? Nic nie wiem, co ja mam mówić. Nic nie wiem. Pa widzowie, pan Buźka was żegna. Zobaczcie, pan Buźka. Siema, siema, siema. Stawcie łapkę w górę. A ja... Y, co to? A ja zrobię... Aha, nic nie zrobię. Pa, pa! Stawcie lajka i subskrypcję i dzwoneczek i komentarz. I widzimy się niedługo.
Pa, pa!